Brakuje Ci plastikowej części do miksera? Chcesz podstawkę pod telefon w oryginalnym kształcie? A może chcesz po prostu zobaczyć, jak w rzeczywistości będzie wyglądać Twój projekt? O drukarkach trzy D mówi się od dawna, ale dotąd były to urządzenia drogie i niedostępne. Trzech studentów elektroniki warszawskich uczelni chce to zmienić. Właśnie ruszają z projektem, dzięki któremu być może już niedługo drukarka trzy D będzie stać w każdym biurze.
Drukowanie trzy D polega na układaniu kolejnych warstw modelu przy pomocy właśnie głowicy, która wypuszcza ten y, tworzywo sztuczne i układa warstwa po warstwie y, cały model. Większe elementy można sobie komputerowo podzielić na kilka mniejszych modeli i tak jak puzzle połączyć, posklejać i można coś naprawdę dużego y, wydrukować. Kosztuje około trzech tysięcy. Im więcej na przykład włożymy pieniędzy, to na przykład będą mocniejsze silniki, lepsza elektronika.
Chcemy też pokazać, że każdy już może mieć na swoim biurku takie urządzenie, dzięki któremu może sobie łatwo i szybko praktycznie dowolny obiekt zaprojektowany przez siebie wydrukować.
Elektronika tylko dla znawców? Trzech studentów elektroniki warszawskich uczelni chce przekonać ludzi, że to nieprawda. Elektroniką może bawić się każdy. Wystarczy zestaw prostych narzędzi i trochę chęci. Na razie Mateusz, Wojciech i Krzysztof starają się przekonać ludzi, że elektronika nie musi być trudna. Założyli firmę i wprowadzili na rynek proste zestawy do samodzielnego montażu. Dzięki temu sami możemy złożyć i zamontować na przykład zdalny wyłącznik światła.
No, na przykład tutaj mamy taki moduł, który można programować z poziomu komputera. Z takiego modułu można zbudować bardzo dużo projektów. Można sobie zbudować na przykład platformę jakiegoś robota, można mierzyć temperaturę na przykład poprzez dołączanie kolejnych elementów, czy jakichś silniczków i tak dalej. Miniaturowy przełącznik na pilot, który można przełączać praktycznie dowolnym pilotem od telewizora. Czyli na przykład jeżeli nam się wieczorem nie chce wstać, zgasić światła, to możemy sobie taki przełącznik zamontować i wtedy pilotem, którym zmieniamy kanały yy, telewizora, możemy wyłączyć na przykład światło czy lampkę nocną i tak dalej.
To nie jest tania jakaś masowa produkcja, import z Chin. Każdy produkt jest wykonywany ręcznie, jest sprawdzany pod względem działania, są wykonywane na nich testy, żeby ten nasz produkt był niezawodny.
Każdy moduł rozwiązuje jakiś problem, da jakieś możliwości. Pytanie, co ja z tym mogę zrobić, po co mi to, żeby nie zrobić czegoś, co później będzie leżało na półce latami. Ten pomysł musimy przenieść do komputera, powstaje prototyp, dodajemy do każdego modułu instrukcję montażu, jak to zamontować, jak to podłączyć. Każdy moduł składa się z obwodu drukowanego. Montowane są na takiej płytce elementy S M D, dość, dość małe w nowoczesnej technologii. Dlatego, że są takie małe, to ktoś myśli, że ja sobie z tym nie poradzę i my chcemy troszkę ten mit obalić.
Chcemy, aby elektronika hobbystyczna trafiła pod strzechy.
Stworzyliśmy kurs, kurs montażu, gdzie zdjęcie po zdjęciu, każdy etap właśnie lutowania takiego elementów, takich elementów pokazaliśmy.
Sprzedajemy w trzech wersjach. Samą płytkę P C B, niezmontowany bądź zmontowany. Też zarabiamy na projektowaniu elektroniki, na montażu elektroniki.
Najciekawszym projektem był dotykowy dzwonek zbliżeniowy.
Kilka firm podejmowało się tego projektu, ale nie dali rady, no a nam się udało. Wykorzystaliśmy opracowany przez nas moduł czujnika zbliżeniowego, który działa na zasadzie no, pomiaru pojemności.
Jeżeli w pobliżu dzwonka nikogo nie ma, ilość ładunków nie zmienia się, układ nie reaguje. A jeżeli podejdzie człowiek, który jest nośnikiem ładunków i zbliży rękę, ta ilość ładunków się zmienia, wtedy nasz układ to wykrywa i załącza się dzwonek.
To już jest biznes. Nasza pasja tak jakby przekształciła się w ten biznes.
Wszyscy trzej jesteśmy absolwentami technikum o profilu elektronicznym, a obecnie studiujemy elektronikę na wacie i na Politechnice Warszawskiej.
Jesteśmy pod skrzydłami akademickich inkubatorów przedsiębiorczości, ale w przyszłości chcemy wejść na otwarty rynek.